Dzisiaj dam z siebie wszystko. Dziękuję za zaproszenie. Jestem jedyny w rodzinie, który może pracować. Potrzebuję pieniędzy. Jak to się stało? Zaraz umrę. To zaraz mnie zabije! Nie mam przy sobie uzdrowiciela. Muszę to zrobić.
To mój pierwszy raz w dungeonie typu C. Nie bój żaby, obronię cię.
Brzmi fajnie!
A teraz pora wziąć się już wreszcie do pracy. Teraz atak! Po prostu walcz jak zwykle. Wszyscy będą cię oglądać i uczyć się.
Masz na myśli, że jestem ich instruktorką? Nie widzę siebie jako lidera.
Przeżyłaś przebudzenie, prawda? Jakim cudem przeżył?
Rola łowców jest ryzykowna. Jest jedna rzecz, którą chcę, byś zrobił, by przetrwać. Bądź tchórzem.
Miałeś farta, że przeżyłeś. Długo będziesz się bał? Nie zgadzam się na śmierć w takim miejscu! Mogę stać się silniejszym!